Siemanko czołem. Wpadłem na taki pomysł, bo ostatnio zmieniłem koła w busie i wydaje mi się, że na letnich głośniej szumi niż, niż na zimowych. Sprawdzę sobie w tym aucie. Jadę wymienić. Tu mam zimówki. Eee, taki prosty sonometr. Eee, opony premium marka Michelin Pilot Alpine pięć. To są zimowe. Zmieniam je na letnie. Słuchajcie, na Pirelli Cinturato P siedem. Wyjadę na autostradę. Położę sobie gdzieś tutaj ten sonometr. I jak wymienię, pojadę w to samo miejsce, bo ta akurat tutaj ta autostrada ma jakiś taki asfalt, że ona zawsze jest troszeczkę głośniejsza. To żeby było to w miarę miarodajne, to zrobię na tym samym odcinku. Słuchajcie, mamy stówę, no sto jeden, siódmy bieg, smart włączony, opony zimowe i sprawdzimy, ile to wyjdzie. Dobra, nic już nie mówię, żeby nie, nie zakłócać tego pomiaru. Słuchajcie, no jest jakieś siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć, a reszta to są, e, jak podskakiwało, to jakiś wybój na, na, na drodze, czy jakieś auto, które mnie mijało. No nie, zmieniam opony i będę testował teraz na letnich. Siemanko, słuchajcie, jest już, jadę już na letnich oponach. Eee, co prawda trzy dni później to nagrywam, bo lał deszcz trzy dni i na mokrym strasznie to było zupełnie inaczej słychać. Tak więc tak, szybko póki jest miejsce na autostradzie, ta sama droga. Siódmy bieg, stuwa sto jeden na tempomacie. Włączam miernik. Położę go w tym samym miejscu może, co wtedy. Słuchajcie, no i to jak mi się zdawało, no według mnie, według mnie na, na tych letnich oponach jest głośniej niż, niż na zimówkach. Widzicie, tam było siedem pięć, siedem sześć, tutaj siedem siedem, siedem osiem, to takie stuknie, wyższe podbicia, no to było zawsze tam jakaś, jakaś plama asfaltu taka dolana czy co. No ale generalnie no wychodzi na to, że jest głośniej. Może to dlatego, nie wiem, to są opony Seal Inside te letnie, czyli te opony, które same się wulkanizują. One są wypełnione w środku e, no jakimś takim, wiecie, takim lepikiem czy czymś.
Według mnie to jest mit, że opony zimowe, że opony zimowe są głośniejsze. Nie dawało mi to spokoju już od jakiegoś czasu, bo tak mi się zawsze zdawało mi się, że na letnich był większy szum w samochodzie niż na, na zimowych. Także tyle w tym filmie. Trzymajcie się, na razie.